Także, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mamy informacje na temat naszego nowego eventu, stalowego eventu, a także dwóch nowych Ultra Bestii, które mamy na rajdach. Jedna jest u nas. Zapraszam na poradnik. Także kochani, zacznijmy sobie od Ultra Bestii, bo event zacznie się dopiero szesnastego września. Jeśli chodzi o Ultra Bestie, zaczniemy od tej naszej, tak? Bo teraz mamy dwie Ultra Bestie, czyli Kartanę i Celesteelę, ale jedna jest na północnej półkuli, druga jest na południowej półkuli, więc u nas jest Kartana, niżej jest Celesteela, więc potrzebujemy znajomych, żeby zaprosili nas na ten rajd, na Celesteelę, żeby mieć ją oczywiście w Pokédexie. Także jeśli chodzi o Kartanę, sto procent I V, dwa tysiące sto jeden C P, Weather Boostem dwa tysiące sześćset dwadzieścia sześć, Celesteela tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa i dwa tysiące dwieście szesnaście z boostem, tak? To jest C P, jeśli chodzi o sto procent I V. Tutaj ładnie infograficzka od Kalixa. Dziękujemy ślicznie. Jeśli chodzi o Kartanę, tak, to tutaj, jak możecie zobaczyć, mamy oczywiście kontry na Kartanę i Kartanę przy pogodzie Sunny można zrobić solo, więc ja na pewno będę polował na taką pogodę. Oczywiście będę chciał dla Was to nagrać, ale wiadomo, no lato już się skończyło, więc <laughs> nie wiem, czy to się uda. Może ktoś ze znajomych będzie miał Sunny, o, to może coś takiego wyjdzie. Ale jeśli chodzi o kontry, to tutaj pier- na pierwszym miejscu jest oczywiście Mega Charizard. Tutaj chyba macie Pokemony, czekajcie, nie, to są Pokemony na pięćdziesiątym levelu, bez Friendshipa, więc tutaj mamy dwieście trzydzieści sekund na Mega Charizardzie, ale oczywiście no możemy mieć tylko jednego, nie sześć sztuk. No ale później na drugim miejscu jest oczywiście Shadow Moltres, Shadow Ho-Oh, Shadow Entei, Mega Charizard X, Reshiram, Shadow Czarek zwykły, Mega Houndoom, Ho-Oh, w tym Sacred Fire Plus. I tutaj jeszcze jest Shadow Arcanine, Moltres i Darmanitan. Więc no, jak możecie zobaczyć, nawet z ośmioma Reshiramami mamy dwieście siedemdziesiąt cztery sekundy na pokonanie, więc no Mega Czarek plus tam jakieś oczywiście Reshiramy. Jeśli będziecie mieli pogodę e, Sunny, można próbować solo, jeśli oczywiście macie Pokemony na pięćdziesiątym levelu. No te czterdzieści plus, jeśli macie, no to oczywiście też, ale no tutaj no raczej wymagane są boksy na pięćdziesiątym levelu. Także jeśli chodzi o Kartanę, duo na luzie, więc jeśli macie tam konta, nie wiem, czterdzieści, koło czterdziestego levela, trzy konta, na spokojnie wam powinna Kartana zejść. Jeśli chodzi o Celesteelę, to oczywiście no tutaj no nie mamy jakoś za dużo e, do zrobienia, tak, no bo jest ona na tej półkuli południowej, więc jedynie zaproszenia od znajomych.
na te rajdy. No i ją, żeby pokonać, to tutaj duo, dosyć ciężkie duo, ale do zrobienia. No jeśli macie tutaj, nie wiem, jakieś zaproszenie i wiecie, że tak, że ten, no po prostu ta osoba ma jakieś tam, nie wiem, słabsze Pokemony czy coś, no to tak trzy cztery konta, no to już takie minimum, żeby Celesteelę oczywiście pokonać. No ale najlepszymi kontrami jest tutaj Mega Czarek, Shadow Raikou, Shadow Zapdos, Shadow Moltres, Shadow Ho-Oh, Mega Manectric, Shadow Entei, Mega Charizard X, Thundurus teriańska forma, Xurkitree, Zekrom i Mega Houndoom, tak? Więc tutaj oczywiście e, też jest e, Pokemony elektryczne są super efektywne i Pokemony ogniste, tak? No bo tutaj jest ten type Steel i Flying, więc coś takiego jak Skarmory ala. Ciekaw jestem, jak te Pokemony raczej e, będą w P V P wyglądać. No pod Great League tutaj ich raczej nie zdobędziemy, bo nie ma takiego C P, żeby właśnie je pod Great League zdobyć, ale ultra ciekawe, ciekawe. Pewnie ktoś będzie na nie testował <laughs> i oczywiście zobaczymy, ale raczej pewnie szału e, nie zrobią, chociaż CELESTEELA może, nie wiem, nie jestem pewien, więc się nie wypowiadam, ale no może. Raczej Kartana to jest, wiecie, szklanka. To jest teraz nasz top jeden, jeśli chodzi o Grass Type, ale no bardzo dużo razy będzie padał, bardzo dużo sztuk będziemy potrzebować, więc taki, wiecie, e, szklanka jak Gengar typu <laughs> Grass, nie? No, więc to jeśli chodzi o tutaj kontry na, przepraszam, na Kartanę i na Celesteelę. Więc na rajdach od trzynastego, tak, czyli od dzisiaj do dwudziestego siódmego września będzie Kartana i CELESTEELA na rajdach. Później oczywiście będzie Yveltal, e, więc to Shiny oczywiście na Yveltala wersja będzie już dostępna. A jeśli chodzi o nasz event, tutaj ten stalowy, to od szesnastego, od godziny dziesiątej czasu lokalnego do dwudziestego pierwszego września do godziny dwudziestej czas, czasu lokalnego, tak jak to zresztą zwykle nasze eventy są tutaj. No i co na tych eventach? Tutaj mamy bonus eventowy do Candy, do Candy X L i do Candy zwykłych. Jeśli oczywiście rzucimy, wrzucimy Nice Throwa, Great Throwa albo Excellent Throwa, to mamy większą szansę na to, że dostaniemy więcej candy, tak? Więc musi być Nice Throw, Great Throw, Excellent Throw i mamy wtedy więcej candy i zwykłych, i Candy X L. Oczywiście trzydziesty pierwszy level plus otrzymuje Candy X L. Pamiętajcie o tym, że nie każdy oczywiście to dostanie. Jeśli chodzi o spawny podczas tego eventu, no to mamy Magnemite'a, Pineco, Nosepassa, Arona, Beldama, Bronzora, Drillbura, Ferroseeda i TOGEDEMARU. TOGEDEMARU oczywiście tutaj debiutuje, jeśli chodzi o naszego nowego Pokemona. Jeśli będziemy mieli szczęście, możemy spotkać Prinplupa i Galariańskiego Stunfiska. Też wersja oczywiście Shiny. Te Pokemony, które tu widzicie, oczywiście mają te gwiazdeczki, to mogą być Shiny, więc TOGEDEMARU No jest nowy, ale Shiny nie może być na rajdach. Na jedynkach mamy Scythera, Beldama, Shieldona, Klinka i Togedemaru. Na trójkach Magneton, Skarmory, Mawile, Lairon. E, to są trójki. Na pięciogwiazdkowych rajdach, czyli naszych tych takich, wiecie, no ultra tunelach, mamy Celesteelę na, na półkuli południowej, a na półkuli północnej mamy, u nas jest Kartana. I na mega rajdach debiutuje Mega Aggron, więc to też spoko, no ale Mega Aggron szału jakoś tam też nie robi, ale no na pewno trochę tej mega energii trzeba będzie na początek oczywiście zebrać. Szybko będzie się go pokonywało, oczywiście fighting type'ami, więc easy. Jeśli chodzi o jajka, to chyba tutaj taka najlepsza i najfajniejsza rzecz, e, jeśli chodzi o Shiny do wyklucia, SHINY Riolu i Shiny Galariański Stunfisk. Z dobrym I V, spoko, nie? Riolu oczywiście, e, Lucario pod rajdy, galariański Stunfisk pod P V P, więc ktoś jeśli chciałby Shiny tutaj się trochę pofleksować, to oczywiście jest na to szansa. I do tego jeszcze Alolański Sandshrew, Alolański Diglett i galariański Miał Shiny. Także spoczko, nie? Jeśli chodzi o siedmiokilometrowe jajka, ja muszę jeszcze wykluć dla Was te dziesięciokilometrowe i dwunastokilometrowe jajka, bo już od paru dni na nich siedzę. <laughs> Jeśli chodzi o questy, to w questach mamy Magnemite'a, Pineco, Nosepassa, Drillbura, Ferroseeda i Togedemaru. E, jeśli będziemy mieli szczęście tutaj, tak, znaczy, no, no to mamy jeszcze Beldama. E, Beldam oczywiście spoko. Jeszcze me-, Mega Meta, Metagrossa w grze nie mamy. Na razie Mega Agrony musimy się zadowolić, ale no w przyszłości także te Beldamy oczywiście też się przydadzą. No i mamy tutaj szansę na Shiny. I do tego jeszcze będą questy na Mega Energię do Steelixa i Scizora. No i w trakcie eventu pewnie też na Mega Agrona. No, także kochani, tak jak tutaj patrzę, kontry sobie przelecieliśmy, rajdy na Celesteelę i na Kartanę od trzynastego do dwudziestego siódmego września, bonusy eventowe, spawny, rajdy, jajka, questy, także o wszystkim już powiedzieliśmy. Jeśli chodzi o sto procent I V, dla przypomnienia Kartana dwa tysiące sto jeden C P bez boosta, dwa tysiące sześćset dwadzieścia sześć z boostem, a Celesteela tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa bez boosta, a dwa tysiące dwieście szesnaście z boostem. Także tutaj no potrzebne są nam mega czarek, e, na Celesteelę, Pokemony elektryczne i ogniste, no i Pokemony ogniste na Kartanę. Bardzo szybko schodzi. Troszeczkę malutki ten Kartana jest, więc malutkie ma to kółeczko, ale ekscelenty ja już się nauczyłem rzucać, więc nie jest to aż takie trudne. Także z mojej strony to by było na tyle w tym, tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym podziale, tak? No bo z tego, co czytałem w internecie, e, to były ekskluzywne wersje dla Pokémon Sun i Pokémon Moon.
Tak, czyli mieliśmy na Pokémon Sun mieliśmy Kartanę, a w Pokémon Moon mieliśmy Celesteelę, albo na odwrót, nie jestem teraz dokładnie pewny, który, w którym, w której wersji gry była, wy pewnie na pewno wiecie. Ja w te gry nie grałem, ale no po prostu to były te formy takie ekskluzywne, w sensie Pokémony dla tych gier, więc pewnie to przez to jest ten podział na półkulę północną i półkulę południową. Dajcie znać w komentarzach, czy macie już obydwa Pokémony. Ja mam na razie Kartanę, czekam na zaproszenie od znajomych na Celesteelę. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokémon GO. Do zobaczenia. Cześć!